Radość i pokój w Duchu Świętym. A Duch i oblubienica mówią: przyjdź, a kto słyszy, niech powie: przyjdź. Pragnienie. Według słownika PWN to uczucie suchości, to po prostu czegoś bardzo chcieć. Czym dla Ciebie jest pragnienie? Dla mnie jest to takie wewnętrzne napięcie, które mówi gdzieś w środku, że jak to się nie spełni, to po prostu mnie rozedrze. W refleksji nad pragnieniem towarzyszyło mi dwóch bohaterów. Pierwszy ze Starego Testamentu to Samson, który po według niego słusznej walce staje w ogromnym pragnieniu i mówi do Boga: potrzebuję, żebyś zaspokoił moje pragnienie. Samson stoi w wewnętrznym napięciu i wie, że dopóki Bóg nie zaspokoi jego pragnienia, to umrze. Umrze z ręki niegodziwców. Drugą osobą jest postać z Nowego Testamentu, to Samarytanka, która spotyka się z Jezusem, mimo że na to nie zasługuje. Mimo że nikt nie wyobraża sobie sytuacji, w której ona, będąca z wrogiego ludu, spotyka się z Żydem. Jezus, spotykając się z Samarytanką, mówi jej prawdę o jej życiu. Mówi, że to, jak dotychczas żyła, nie jest jej prawdziwym życiem. Co więcej, mówi, że to, co teraz przeżywa, również ją nie zaspokoi. Jezus chce zaspokoić pragnienie Samarytanki. Mówi, gdybyś wiedziała, kim jestem, pragnęłabyś tej wody żywej, którą mogę ci dać. Na koniec spotkania z Samarytanką Jezus mówi jej, że nadchodzi czas, gdzie prawdziwi czciciele będą oddawać cześć Bogu w duchu i prawdzie. Duch Święty jest prawdą, jest miłością, jest tym, który pozwala nam odkrywać nasze najgłębsze pragnienie. Zastanów się dzisiaj, jakie jest Twoje pragnienie. Co sprawia, że wiesz, że po prostu dłużej tak nie dasz rady. Duch i oblubienica mówią: przyjdź. Przyjdź i spotkaj się z pragnieniem Jezusa, który na krzyżu woła: pragnę.